Maciej Kawulski po Arenie Berserkerów sześć. No umówmy się na te trzy minuty, naprawdę. Nie wiem, dlaczego wszyscy tak zawsze śpieszą po tym evencie.
Stand-up zróbmy taki.
Comedy show. Yy, co zauważyłeś tutaj dob- dobrego na tej gali, bo no było trochę.
Dobra. Prawdę mówiąc, ze wszystkich gal yy, w Polsce, na których byłem, nieorganizowanych przez naszą firmę, tylko które jeżdżę, oglądam, to jest najlepiej zorganizowana gala. Oczywiście jeśli chodzi o detal, jeśli chodzi o organizację, czyli te rzeczy, które rzeczywiście zależą od organizatorów. Ja nie mówię o hali, która jest mała, no nie ma po prostu, czy też nie było dotychczas większej, fajniejszej w, i nie ma jeszcze w Szczecinie, dopiero się kończy budować, więc te elementy, które zależały od organizatora, moim zdaniem na piątkę albo na szóstkę.
Mhm. Finalista turnieju wagi lekkiej, który zmierzy się z Jakubem Kowalewiczem. Byłeś pod wrażeniem?
Tak, tak, Gniadek mi się bardzo podoba w pierwszej walce. Ja przyznam szczerze, poza wideo widziałem go pierwszy raz na żywo, niesamowicie poukładany w stójce, e, długi zasięg ramion, a przy okazji jeszcze się okazało potem, że dobry w parterze. Znaczy ja się, można było się domyślić, że jak berserker to niezły, natomiast pomyślałem sobie na początku, że wywodzi się ze stójki, sprostował mnie bagi, także kompletny zawodnik, bardzo ładnie się rusza, e, taki trochę e, zadziorny w klatce, także takich zawodników szukamy. Miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze sobie dalej radził.
To już kolejny raz, kiedy właśnie jakby współpracujecie z jakimś lokalnym organizatorem i bierzecie jakiegoś zawodnika od nich. E, będziecie to kontynuować?
Wiesz co, no to jest tak, że w, w jakiejś kategorii wagowej, na przykład takiej, którą rozwijamy, niskiej najczęściej, e, jest paru zawodników, których chcielibyśmy wziąć z rynku i do końca nie jesteśmy przekonani, który z nich właśnie mógłby reprezentować e, e, swoją kategorię w Federacji K S W i, i takie pojedynki, od, które odbywają się u innych, de facto cały czas się odbywają, tylko czasem to patronujemy, a czasem po prostu obserwujemy i mówimy sobie, okej, jak ten wygra, to tego weźmiemy, a jak ten przegra i tak dalej, i tak dalej. Czasem udaje nam się przy współpracy yy, wcześniej to zaanonsować. Tutaj była świetny link, no bo gala w Szczecinie, yy, więc myślę, że myślę, że, że takie akcje wspierają tylko dyscyplinę, a to dobrze.
Mhm. E, ograniczona ilość pytań z racji tego czasu, który <laughs> mi dałeś. E, taki, tak, dużo roboty w ogóle.
Bo już jesteś spocony, zmęczony, musisz...
A, a, a propos, powiem, kanał y, YouTube M M A News jest czwartym kanałem w ciągu ostatnich kilku miesięcy na świecie pod względem oglądalności. Tylko U F C nas wy-, wyprzedziło, y, M M A Fighting, który jest partnerem U F C, taka telewizja X, y, coś tam, coś tam X.
I YouPorn.
Y, nie, jesteśmy lepsi, bo mamy tam trochę też.
No to brawo. To brawo.
Y, Fight Pass, nie Fight Pass, tylko wasze pay, pay-per-view. Czy będziecie robili coś na wzór Fight Passa, że nie tylko będzie pay-per-view, ale cała ta baza wszystkiego, co oczywiście jest już na I P L I, ale mówię o waszym produkcie.
Jest to na I P L I i jakby na ten moment jesteśmy porozumieni z naszym głównym partnerem, czyli Polsatem Cyfrowym, że e, I P L A posiada, posiada pełne prawo do tak zwanego V O D. E, My jako K S W T V zajmujemy się głównie live'owymi materiałami. E, Nie przewidujemy na razie zmian, zmian w tym temacie, jakby uważamy, że, że tutaj support I P L I jest profesjonalny i godny.
To ostatnie dwa. No nie byłbym sobą, jesteś w Szczecinie, Michał Materla, przynajmniej rozmawialiście coś?
Tak, rozmawialiśmy z Michałem, rozmawiamy cały czas. Tu jakby, żeby było jasne, nie ma żadnej złej krwi między nami.
Pomijając oczywiście, pomijając oczywiście to, co nakręciły media, nie zgadzamy się w kilku kwestiach i na pewno będziemy szukać kompromisu. Mam nadzieję, że znajdziemy go czym prędzej.
Nie wiem, czy to w takim razie na koniec, nie wiem, czy to tylko plotka, Marcin Parcheta dla Jackiewicza ktoś tam gdzieś puścił. Chciałem tylko potwierdzić bądź zanegować.
Nic nie będę na ten temat się wypowiadał.
Dobrze, w takim razie bardzo dziękuję. Następnym razem będzie więcej.
Dobra, stary, dziękuję bardzo.